Fermentacja ruszyła troszeczkę wolniej niż się tego spodziewałem, no ale już słychać, że coś się w rurce dzieje. Temperatura w tym momencie 19 stopni. Jest to w sumie zaczęła się druga doba fermentacji. Także po 24 godzinach ta fermentacja powoli tak zaczynała startować. No i po tam 36 już tak się rozkręciła, jak teraz widzicie. No, rozpocząłem tam od 18 stopni, teraz będzie 19, jutro około 20 i tak będę stopniowo o 1 stopień codziennie będę starał się podnosić temperaturę. A dlaczego? To możecie zobaczyć w moim innym filmie. Kontrola temperatury fermentacji, tam wszystko dokładnie objaśniam co i jak. Dobra, będę musiał też dzisiaj zrobić chyba cukier kandyzowany. Także Wam pokażę co nieco, jak ja to robię. Piwo się fermentuje, zajmę się więc teraz zrobieniem cukru kandyzowanego, bo wkrótce będę musiał go dodać. Posłużę się taką instrukcją, którą mam już wydrukowaną. Ściągnąłem kiedyś z piwo.org, jak zrobić cukier kandyzowany, żeby uzyskać jaki tam kolor, jasny, ciemny, bursztynowy i tak dalej. W odpowiednich temperaturach trzeba utrzymywać roztwór cukru z wodą plus tak zwany DAP, czyli to jest fosforan dwuaminu zawarty w odżywce drożdży. Zamiast DAP można użyć kwasek cytrynowy, kwas mlekowy, kwas fosforowy. No, ja skorzystam z limonki, bo akurat mam w lodówce. Wycisnę sok. No, ale tak jak jest napisane w instrukcji, może to być równie dobrze pożywka dla drożdży. Kilka lat temu nagrywałem taki odcinek, jak krok po kroku zrobić sobie syrop kandyzowany czy cukier kandyzowany z użyciem, raz nagrałem z użyciem właśnie kwasu cytrynowego, raz z użyciem pożywki dla drożdży. Różnica tam jakaś była, ale chyba niewielka. Więc pod filmem umieszczę tam link do tego starego filmu, jakbyście chcieli sobie zobaczyć, to możecie tam rzucić okiem. W tej recepturze skorzystam z limonki, bo akurat miałem w lodówce. Wycisnę sok i sobie go dodam. A jeszcze taką modyfikację, taki trochę eksperyment zrobiłem, że zamiast dodać po prostu cukru białego, to dodam 200 gram cukru białego i 100 gram cukru muscovado, czyli takiego cukru nieratyfikowanego. Jest to w zasadzie syrop z trzciny cukrowej wysuszony, bez niepoddany żadnej obróbce. Może to przyniesie jakiś ciekawy efekt, jakieś dodatkowe reakcje Maillarda tam zajdą. Zobaczymy. No dobra, zaczynam Rozpuszczę wodę i cukier w wodzie i zaczynam robotę. Podgrzewam 72 ml wody. Takie są proporcje według tej receptury z piwo.org. No i 300 gram cukru. Trochę to pewnie potrwa, zanim to się rozpuści. Podgrzewam na takim małym ogniu. Już od razu nabrało brązowego koloru, bo właśnie jest tam ten cukier muscovado. Też kontroluję temperaturę, mam teraz 107. A według receptury, żeby uzyskać bursztynowy kolor, powinienem utrzymywać w temperaturze powyżej 140 stopni. Bursztyn, ciemny bursztyn. No to po prostu poczekam, aż dotrę do tej temperatury i wtedy dodam sok z limonki, który właśnie wycisnąłem przed chwilą. No i później będę dalej postępował jak według tej receptury. Już teraz kolor jest taki w zasadzie bursztynowy, no ale to przez to, że dodałem ten cukier muscovado, więc w zasadzie <laughs> receptura mnie już nie dotyczy, bo tak on powinien ściemnieć biały cukier w tej wyższej temperaturze, a przez to, że dodałem ciemny, to już jest ciemny, no ale cóż. Jest możliwe, że już przez to, że ten cukier muscovado zawiera tam jakieś inne jeszcze związki, prawdopodobnie jakieś azotowe, to możliwe, że już ta reakcja tutaj zachodzi, tych tam chyba aminokwasów, o ile dobrze pamiętam, jakichś związków azotowych generalnie z cukrem i możliwe, że już bez dodawania tego kwasku cytrynowego by już mi by to zaszło, no ale doleję dwie na wszelki wypadek, może będzie ciekawiej. <laughs> Dwie łyżeczki soku z limonki. No i zobaczymy, co tutaj z tego wyniknie.
Po dodaniu soku z limonki zauważyłem, że się trochę zmieniła tutaj struktura tego bulgoczącego roztworu. Takie większe bąble się pojawiły. No i aromat przede wszystkim się zmienił, bo jest taki bardziej owocowy. Dużo przyjemniejszy niż wcześniej, więc jakieś tutaj reakcje zaszły. I no chyba jest właśnie powstaje to, co powinno, czyli właśnie syrop kandyzowany, w moim przypadku z melasą. No dobra, na razie to tak zostawiam. Przeszedłem na termometr analogowy, bo ten cyfrowy coś mi zaczął świrować i pokazywać jakieś dziwne rzeczy. Nie osiągnąłem co prawda <laughs> 0 stopni, o, tylko po prostu analogowy się przekręcił, już tu jest 120, to teraz mam około 130, 100 paru, 135, może tak na oko. No i w tych temperaturach, tą temperaturę chcę mniej więcej utrzymywać, bo tu takie ciekawe właśnie aromaty, związki się będą tworzyły, aromatyczne, więc po prostu będę stopniowo dolewał wody, tak żeby tak, nie wiem, przez przynajmniej no, w tym momencie trzeba uważać, o, się troszeczkę wzburzyło, ale zaraz wróciło do normy. No więc temperatura teraz spadła troszeczkę, no i tak. Tak, żeby przynajmniej te pół godziny w tej temperaturze około 130 stopni się ten cukier tutaj grzał i te reakcje Maillarda zachodziły. Dobra. Tak będę to robił, czyli trochę niezgodnie z tym przepisem, ale o kolor mi teraz już nie chodzi, no bo kolor wprowadził ten cukier, ten cukier nieratyfikowany. Na sam koniec temperaturę podkręciłem do około 140 stopni. Wyłączyłem gaz. No i tyle. Przeleję teraz tutaj wszystko do ostygnięcia. Jak przestygnie, to może nawet włożę do lodówki, żeby się szybciej skrystalizowało. No i gotowe. Cukier ostygł, skrystalizował się. Włożyłem go do lodówki, ma taką ciemny bursztyn, taką barwę, bardzo fajną. Teraz trzeba go pokruszyć, więc ja po prostu zrobię to młotkiem.
Ok. No. Wszystko wyleciało. Także takie piękne powstały kryształy ciemnobursztynowe. W ogóle zapomniałem wspomnieć, że jak gotowałem, to się bardzo ładny zapach unosił. Teraz już czuć mniej. Karmel plus takie suszone owoce, bardzo przyjemne. No, mam nadzieję, że to po prostu wzbogaci aromat i smak tego piwa belgijskiego. No i to wkrótce dorzucę do fermentora. Jest czwarty dzień fermentacji i właśnie chciałbym dodać teraz cukru kandyzowanego, który mam tutaj w pudełeczku. No ale oczywiście nie wrzucę kryształków bezpośrednio do fermentora, bo za bardzo to by się nie będzie chciało rozpuścić. Więc zrobię tak, że skorzystam ze słoika. Najpierw sypię wszystko do słoika, później zaleję piwem. No i będę próbował to rozpuścić, to najpierw w słoiku, zrobić taki roztwór i go później doleję do fermentora. Temperaturę mam już 21 stopni, tak w czwartym dniu fermentacji. Może mogłem to jeszcze bardziej podnosić, szybciej, no ale jest jak jest. Teraz założę jeszcze pas grzewczy. No i będę jeszcze bardziej podnosił temperaturę. Teraz jak dodam te cukry, to znowu fermentacja powinna ruszyć. To do dzieła.
Cukier już rozpuszczony, zostały dosłownie jakieś tam minimalne resztki tego cukru. No ale to już stwierdziłem, że olewam to, bo to się bardzo ciężko rozpuszczało. Musiałem to na dwa razy rozpuszczać. W pierwszej części wlałem do fermentora to, co się rozpuściło. Jak widzieliście, trochę podgrzewałem, żeby to się szybciej, żeby pomóc temu rozpuszczaniu się cukru. Jeszcze raz wlałem piwo, no i za drugim razem jakoś tam wymęczyłem i to prawie wszystko mi się udało rozpuścić. No, więc akcja zakończyła się sukcesem. I takie parę rzeczy. Przede wszystkim jest kilka minusów takiej metody dodawania cukru już w trakcie fermentacji. No po pierwsze otwieram wieko, więc jest jakieś tam niby ryzyko zakażenia. Chociaż w tym przypadku było piwo mocne, fermentacja w zasadzie się po 4 dniach burzliwa zakończyła, więc stężenie alkoholu jest raczej na tyle wysokie, że zakażenie jakimś bakteryjne jest raczej niskie, znaczy znikoma szansa, że coś takiego tam się niechcianego tam powstanie, bo już w jakimś tam alkoholu raczej inne rzeczy, inne organizmy nie chcą się rozwijać. Druga rzecz, przy takim przelewaniu się może utlenić piwo, no bo tam jednak przelewam to dwa razy. No ale w tym stylu akurat nawet jeżeli by się te piwo troszeczkę utleniło, to nie byłoby takim to chyba dużym problemem, bo akurat w piwie belgijskim nuty utlenienia są właściwie pożądane. Powstają takie różne ciekawe aromaty typu suszone owoce, śliwki, czy tam suszone figi i tak dalej, daktyle. Więc w zasadzie jest to pożądane i takie piwa typu belgijskie, dubel, triple, quadrupel powinno się długo leżakować właśnie, żeby ono się troszeczkę utleniło. Więc w zasadzie nie jest to dużym problemem w tym przypadku to wszystko. No, można było w zasadzie dodać ten cukier podczas gotowania, tylko że ja go nie miałem przygotowanego, bo wyszedłem z założenia, że go dodam właśnie później. No i też przez podgrzewanie tego roztworu wzrosła mi od razu temperatura do 23 stopni. Też spoko, no bo chciałem podnieść troszeczkę temperaturę do fermentacji, żeby troszeczkę ciekawszych nut i aromatów drożdże naprodukowały. No, to w zasadzie tyle na ten moment. Założę jeszcze pas grzewczy i będę kontrolował temperaturę tym pasem. Na razie tyle.